Witam Was bardzo serdecznie, Wykopki w poszukiwaniu historii. Witam Was bardzo serdecznie. Mam jakiś sygnał pod ścianą koło starej rynny. Coś płytko, na pewno to nie jest rynna. Odseparowałem te dwa e, sygnały. Dobra, odkopię, oczywiście pokażę. Nie wiem, co to jest. Czy to jakaś płyta ze starego pieca? Chyba tak. Chyba że będzie coś pod tym ukryte, no sprawdzimy. Wykopiemy. Widzicie? Jest jakaś płyta ze starego pieca. To pójdzie na złom. Jeszcze sprawdzimy, czy czegoś tam nie ma. To fajny kamień, bo mi się wydaje, nie. Dobra, dziura zasypana, nic nie ma, idziemy dalej. Nic nie było. Kawałek naboju. Takie coś. Coś od elektryki ze starego domu na pewno. Mamy pierwszą chyba monetę. Nic nie widać. Chyba jakąś komunistyczną. Chyba dwa złote.
Sprawdzimy, będziemy wiedzieć. pięć złotych. pięć złotych. Z osiemdziesiątego piątego roku. Tylko to trochę albo jest mniejsze, albo mi się wydawało, że kiedyś większe były. No coś mamy. Ale co? To zawsze sprawdzimy. Grubego Polmosa. Był pięćdziesiąt dwa, no taki. Jakby na Polmosa, ale patrzcie się, jaki był. Mamy jakąś monetę. Wow. dziesięć filer. Ale zażarta. Cynkową. Że troszeczkę się będzie dało doczyścić. Tak wygląda. Z którego roku to już chyba się nie dowiemy. To jest, sprawdzimy, czy węgierską, czy austriacką. tysiąc osiemset któryś chyba węgierską. Do następnego. Eee, coś siedzi pod korzeniem, ale mamy już to. O, chyba nic ciekawego. Raczej. Czyli kawałek jakiegoś metalu. Ale był pod korzeniem, no i warto było to wykopać. Bo sygnał był taki, wiecie, jak to już jest głęboko, no to inny taki. Konserwę z roku dziewiąty, dwudziesty piąty, osiemdziesiąty ósmy lub szósty rok.
No, coś w trawie piszczało. Łuska z Mausera. Niewystrzeloną, trzeba ją wyrzucić. Chociaż i tak nie zbieram łusek. No dobra, kończymy dzisiejsze wykopki. To był taki spacer, tak po pracy, żeby gdzieś pochodzić. Ale myślę, że piątek, sobota będzie jakaś poważniejsza wyprawa w jakieś fajne miejsca, tam gdzie mnie jeszcze nigdy nie było, gdzie można coś znaleźć, znaleźć. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Jeśli filmik wam się spodobał, musicie zostawić łapkę w górę. Trzymajcie się, hej, do zobaczenia w następnej wyprawie.